Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić rozdzielczość nagrywanego wideo w telefonie Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć. Na początku przechodzimy do aplikacji kamery, a następnie wybieramy opcję wideo. Teraz rozwijamy ten, e, cztery kwadraciki, cztery kropeczki, przepraszam, i w tym miejscu tutaj, naciskając, możemy zmienić rozdzielczość nagrywania we-, ekranu na H D, Full H D, Ultra H D oraz osiem K. Możemy też zmienić ilość klatek na sekundę. W osiem K jest tylko, to tylko trzydzieści klatek na sekundę, w Ultra H D jest to sześćdziesiąt lub trzydzieści, w Full H D jest to też sześćdziesiąt lub trzydzieści i w H D jest to tylko trzydzieści klatek. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.